Wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o 3I/ATLAS, właśnie się zmieniło. Dokładne obliczenia, przewidywane terminy, data przybycia w Halloween, która dawała nam kilka tygodni na przygotowania, wszystko to okazało się błędne. 23 września o godzinie 6:23 rano sieć NASA do obserwacji przestrzeni kosmicznej wykryła coś, co sprawiło, że kontrolerzy misji upuścili swoje kawy i z niedowierzaniem wpatrywali się w ekrany. 3I/ATLAS ponownie przyspieszył. Nie były to delikatne korekty kursu, do których zdążyliśmy się przyzwyczaić, ale ogromny wzrost prędkości, który zniweczył wszelkie prognozy dotyczące tego, kiedy obiekt ten dotrze do Ziemi. Nowa data przybycia to nie Halloween. To nawet nie październik. Ale o ile wcześniej. I dlaczego teraz, po miesiącach stałego zbliżania się, obiekt ten nagle uznał, że pierwotny harmonogram nie jest już wystarczająco szybki? Przez wiele miesięcy obserwowaliśmy, jak obiekt ten zbliża się w stałym, przewidywalnym tempie, co dało naukowcom czas na jego zbadanie, a rządom czas na przygotowanie odpowiednich działań. To wyważone podejście sugerowało albo naukową ciekawość, albo ostrożny rekonesans. Inteligencja poświęcała czas na obserwację i analizę przed nawiązaniem kontaktu. Teraz wszystko wygląda inaczej. Nagłe przyspieszenie sugeruje pilność, być może niecierpliwość, a może reakcję na coś, co dzieje się na Ziemi, a czego nawet nie jesteśmy świadomi. Przyspieszenie nie było przypadkowe. Nie było to naturalne przyspieszenie grawitacyjne spowodowane przez Jowisza, ani jakiś nieoczekiwany efekt wiatru słonecznego. Sygnały energetyczne wykryte podczas wzrostu prędkości odpowiadały temu samemu niemożliwemu napędowi, który widzieliśmy wcześniej. Kontrolowanemu, celowemu i absolutnie zamierzonemu. 3I/ATLAS zdecydowały się przybyć wcześniej. Ale jak bardzo wcześniej? I co dla ludzkości oznacza fakt, że nasi kosmiczni goście najwyraźniej się spieszą? Przyspieszenie rozpoczęło się dokładnie o 6:17 czasu UTC i trwało 4 godziny i 41 minut. W tym czasie trzy statki i Atlas zwiększyły swoją prędkość o 12 tysięcy km na godzinę. To prędkość wystarczająca, aby przelecieć całe Stany Zjednoczone w 20 minut. Aby spojrzeć na to z odpowiedniej perspektywy, nasz najszybszy statek kosmiczny, sonda Parker Solar Probe, potrzebował lat wspomagania grawitacyjnego i starannie zaplanowanych manewrów, aby osiągnąć maksymalną prędkość. Trzy statki i Atlas osiągnęły większą prędkość w ciągu jednego poranka niż większość naszych rakiet w całym okresie eksploatacji.
Wydajność energetyczna była nie do zmierzenia. Radioteleskopy na całym świecie wykryły impulsy elektromagnetyczne z trzech statków 3I/ATLAS, które przekroczyły moc generowaną przez całe narody. Jednak w przeciwieństwie do naszych prymitywnych silników rakietowych, które wyrzucają spaliny we wszystkich kierunkach i marnują większość energii w postaci ciepła, to przyspieszenie nie wytworzyło widocznego strumienia spalin, minimalnych sygnatur termicznych ani wykrywalnej masy reakcyjnej. To było jak oglądanie w czasie rzeczywistym przepisywania podręczników fizyki. Efektywność konwersji energii zbliża się do teoretycznych granic, przyznał jeden z inżynierów napędu, wpatrując się w dane. Przekształcają oni zgromadzoną energię w przyspieszenie kinetyczne przy minimalnych sygnaturach odpadów, co według naszej fizyki powinno być niemożliwe w tej skali. To nie jest tylko zaawansowana technologia. Działa ona w oparciu o zasady termodynamiki, których jeszcze nie opanowaliśmy. Jednak najbardziej niepokojącym aspektem nie było to, ile energii zużyli, ale to, jak precyzyjnie ją kontrolowali. Krzywa przyspieszenia była matematycznie idealna. Nie było żadnych wahań, strat wydajności ani konieczności korekty kursu w celu utrzymania trajektorii, jakby regulowano riostat w jakimś kosmicznym systemie kontroli prędkości. Stacje śledzenia przestrzeni kosmicznej wykryły podczas przyspieszenia coś jeszcze, co sprawiło, że wszyscy poczuli się niespokojni. Zsynchronizowane skoki energii ze statków eskortujących. Wszystkie 7 statków jednocześnie zwiększyło moc wyjściową podczas przyspieszenia 3 I/ATLAS, co sugeruje skoordynowane działania całej floty. Nie przyspieszali tylko jednego statku. Przyspieszali całą grupę zadaniową z idealną synchronizacją na przestrzeni milionów kilometrów przestrzeni kosmicznej. Poziom koordynacji wymagany do takiej operacji wskazywał na zdolności dowodzenia i kontroli, które sprawiały, że nasze najbardziej zaawansowane systemy wojskowe wyglądały na prymitywne. Przyspieszenie zakończyło się tak samo nagle, jak się rozpoczęło, o godzinie 11:03. Sygnatury energetyczne powróciły do poziomów bazowych, a trzy statki 3I/ATLAS wznowiły stabilne zbliżanie się. Ale teraz poruszały się wystarczająco szybko, aby dotrzeć do Ziemi kilka tygodni przed terminem. Planiści misji natychmiast rozpoczęli ponowne obliczanie trajektorii i aktualizowanie prognoz dotyczących przybycia. Nowy harmonogram skompresował wszystko. Harmonogramy przygotowań, okna obserwacyjne, protokoły dyplomatyczne, gotowość obronna. Wszystko to nagle zaczęło działać w trybie awaryjnym, zamiast w starannie wyważonym tempie, do którego byli przyzwyczajeni.
Jednak najbardziej niepokojąca była precyzja prędkości końcowej. 3I/ATLAS nie przyspieszył przypadkowo, aby szybciej dotrzeć na miejsce. Wzrost prędkości został obliczony tak, aby osiągnąć określony czas przybycia, który planiści misji wciąż próbują rozszyfrować. Kiedy faktycznie dotrze na miejsce? Odpowiedź wywołała falę szoku w tajnych salach konferencyjnych na całym świecie. Czas przyspieszenia rodzi pytania, które nie dają spać analitykom wywiadu. Przez wiele miesięcy 3I/ATLAS utrzymywały stałą prędkość zbliżania, co sugerowało cierpliwość, uważną obserwację, a może nawet szacunek dla Ziemi, dając jej czas na przygotowanie się do kontaktu. Potem coś się zmieniło. Coś sprawiło, że zdecydowały, że pierwotny harmonogram nie jest już akceptowalny. Ale co? Przyspieszenie nastąpiło zaledwie kilka godzin po kilku znaczących wydarzeniach, które mogły spowodować tę decyzję. 22 września teleskop kosmiczny Jamesa Webba opublikował szczegółową analizę spektroskopową 3I/ATLAS, która ujawniła więcej informacji o ich składzie i strukturze niż kiedykolwiek wcześniej. Wojskowe instalacje radarowe rozpoczęły ciągłe śledzenie obiektów. Kilka krajów ogłosiło wspólne inicjatywy monitorowania przestrzeni kosmicznej. Czy czekały, aby zobaczyć, jak ludzkość zareaguje na ich obecność? Czy martwiły się naszą rosnącą zdolnością do badania i zrozumienia ich technologii? Czy nasza zwiększona uwaga sprawiła, że zdecydowały się przyspieszyć swój harmonogram, zanim dowiedzieliśmy się zbyt wiele? A może chodziło o coś zupełnie innego? Agencje wywiadowcze analizują wydarzenia na świecie z ostatnich 48 godzin przed przyspieszeniem, szukając czynników, które mogły spowodować nagłą zmianę strategii działania. Spotkania klimatyczne poświęcone obronie planety przed uderzeniami asteroid. Wspólne ćwiczenia wojskowe z wykorzystaniem zasobów kosmicznych. Ogłoszenie przez Europejską Agencję Kosmiczną planów wystrzelenia sond przechwytujących w celu przeprowadzenia badań naukowych obiektu. Być może nie przyspieszali w naszym kierunku. Być może przyspieszali, aby uciec przed czymś, co zaczęliśmy planować. Wszystkie nasze przygotowania obronne były monitorowane przez ich zdolności rozpoznawcze. Jeden z analityków strategicznych zauważył, jeśli uznali, że nasza reakcja zmieniła się z naukowej ciekawości w potencjalną ocenę zagrożenia, to może to wyjaśniać pilną potrzebę zakończenia misji, zanim opracujemy środki zaradcze. Istnieje jednak inna, jeszcze bardziej niepokojąca możliwość. Być może przyspieszenie nie miało nic wspólnego z reakcją na działania ludzi.
Być może chodziło o zsynchronizowanie ich przybycia z czymś innym, czymś, czego jeszcze nie jesteśmy świadomi. 12 października nie jest przypadkową datą. Jest to faza ubywającego księżyca, kiedy widoczność nocą będzie optymalna, a blask księżyca minimalnie zakłóca obserwacje z Ziemi. Idealny moment na operacje wymagające dobrej widoczności i elektromagnetycznych okien obserwacyjnych. Jest to również rocznica kilku znaczących wydarzeń w historii eksploracji kosmosu przez człowieka. W niektórych kulturach jest to Dzień Kolumba, w innych Święto Świętych związanych z podróżami i odkryciami. Symboliczny moment, który sugeruje, że rozumieją oni ludzkie wzorce kulturowe i odpowiednio dobierają datę przybycia. A może wcale nie przybywają po nas. Być może 12 października stanowi optymalną pozycję do wykorzystania grawitacji Ziemi jako procy do przemieszczenia się w inne miejsce w Układzie Słonecznym. Na Marsa, pas asteroid, planety zewnętrzne, gdzie mogliby prowadzić działania z dala od ludzkiej obserwacji. Niepokojącą rzeczywistością jest to, że nie wiemy. Po miesiącach dokładnych badań i analiz nadal nie mamy pojęcia, czego chce 3I/ATLAS, co planuje, ani dlaczego nagle zdecydował, że przybycie 3 tygodnie wcześniej jest warte ogromnego nakładu energii wymaganego do tak dramatycznego przyspieszenia. Obliczenia zajęły planistom misji 18 godzin nieprzerwanej pracy. Analiza trajektorii, pomiary prędkości, mechanika orbitalna – wszystko zostało przeliczone na podstawie nowych danych dotyczących prędkości. Kiedy pojawiły się ostateczne wyniki, w tajnych ośrodkach na całym świecie uruchomiono protokoły awaryjne. 3I/ATLAS dotrą do orbity Ziemi 12 października o godzinie 14:47 czasu UTC. Nie w Halloween, nie pod koniec października, ale za 17 dni od dzisiaj. Ta precyzja jest przerażająca. Nie około 12 października, nie gdzieś w połowie października, ale dokładnie o 14:47, z dokładnością sugerującą, że nowy harmonogram służy jakimś konkretnym wymaganiom operacyjnym, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć. To 17 dni od dzisiaj, 2,5 tygodnia na przygotowanie się do spotkania, które, jak sądziliśmy, mieliśmy 2 miesiące na zrozumienie. W momencie, gdy NASA potwierdziła nowy harmonogram, w tajnych ośrodkach na całym świecie uruchomiono protokoły awaryjne. To, co było ostrożnym, metodycznym przygotowaniem do spotkania w Halloween, nagle stało się gorączkowym zarządzaniem kryzysowym w związku z przybyciem, które miało nastąpić za nieco ponad 2 tygodnie. W ciągu kilku godzin harmonogramy rządowe zostały wyrzucone do kosza. Wyważone tempo konsultacji dyplomatycznych i analiz naukowych zostało zastąpione przez nadzwyczajne posiedzenia i całodobowe briefingi. Przywódcy, którzy planowali zająć się sytuacją, gdy będziemy mieli więcej informacji, nagle stanęli przed decyzjami, które nie mogły czekać na dodatkowe badania.
Nadzwyczajne posiedzenia zwołano jednocześnie w Waszyngtonie, Moskwie, Pekinie, Brukseli i kilkunastu innych stolicach. Agencje wywiadowcze, które dotychczas prowadziły rutynowy monitoring, nagle znalazły się w sytuacji, w której musiały zarządzać pierwszym potwierdzonym kontaktem ludzkości z istotami pozaziemskimi w czasie, na który nikt nie był przygotowany. Wszystko przyspieszyło wraz z obiektem, przyznał jeden z koordynatorów do sytuacji kryzysowych. Protokoły dyplomatyczne, gotowość wojskowa, strategie komunikacyjne – wszystko to nagle zaczęło działać w trybie kryzysowym, zamiast zgodnie z ustalonymi przez nas harmonogramami starannych przygotowań. NASA otrzymała awaryjne upoważnienia finansowe, które znacznie przewyższały cały roczny budżet IRMAC. Projekty, które miały być realizowane przez wiele miesięcy, nagle musiały zostać uruchomione w ciągu kilku tygodni. Środki obserwacyjne w kosmosie zostały przekierowane z misji naukowych do ciągłego monitorowania zbliżającego się obiektu. Dowództwa wojskowe na całym świecie przeszły z rutynowego monitorowania do aktywnej postawy obronnej. Luksus analizowania potencjalnych reakcji został zastąpiony natychmiastowym wdrożeniem wszelkich możliwych środków zaradczych przy użyciu istniejącej technologii. Środki strategiczne zostały przeniesione do bezpiecznych lokalizacji. Sieci komunikacyjne zostały wzmocnione, aby zapobiec potencjalnym zakłóceniom. Jednak najbardziej znacząca zmiana miała charakter psychologiczny. Przez wiele miesięcy termin 30 października wydawał się na tyle odległy, że można było pozwolić sobie na wyważone reakcje i staranne planowanie. 2,5 tygodnia wydawało się awaryjnym odliczaniem, które wymagało natychmiastowego działania, niezależnie od tego, czy było ono adekwatne lub skuteczne. Współpraca międzynarodowa osiągnęła bezprecedensowy poziom, ponieważ skrócony termin wyeliminował wszelkie możliwości niezależnych reakcji poszczególnych krajów. Dawne rywalizacje zostały odłożone na bok, gdy światowi przywódcy zdali sobie sprawę, że stoją w obliczu kryzysu, który sprawił, że tradycyjne protokoły dyplomatyczne stały się nieistotne. Rada Bezpieczeństwa ONZ ustanowiła stałą sesję nadzwyczajną z całodobową rotacyjną obsługą. NATO uruchomiło protokoły koordynacyjne pierwotnie opracowane na wypadek wojny nuklearnej. Europejska Agencja Kosmiczna, Chińska Narodowa Administracja Kosmiczna i Roskosmos zaczęły dzielić się tajnymi informacjami, które przez dziesięciolecia były tajemnicą państwową. Jednak współpraca nie była w stanie rozwiązać podstawowego problemu. 17 dni to zbyt mało czasu, aby opracować sensowne działania w odpowiedzi na technologię, która wykraczała poza ludzkie pojmowanie. Najlepszym rozwiązaniem było szybsze wdrożenie istniejących możliwości i nadzieja, że okażą się one wystarczające w obliczu nadchodzących wydarzeń.
Przetestowano i zaktualizowano systemy nadawania komunikatów alarmowych, wprowadzając protokoły zarządzania reakcją społeczeństwa na potwierdzony kontakt z istotami pozaziemskimi. W dużych ośrodkach miejskich rozbudowano zasoby pomocy psychologicznej. Przywódcy religijni otrzymali instrukcje dotyczące udzielania wskazówek w kwestiach egzystencjalnych, z którymi ludzkość miała się zmierzyć znacznie wcześniej niż oczekiwano. Skrócony harmonogram wymusił również podjęcie niewygodnych decyzji dotyczących publicznego ujawnienia informacji. Pierwotne plany zakładały stopniowe przygotowywanie społeczeństwa przez kilka miesięcy, co dałoby czas na ostrożne zarządzanie reakcjami społecznymi i psychologicznymi na potwierdzony kontakt z obcymi. 17 dni nie pozwalało na żadne stopniowe działania. Rządy stanęły przed wyborem między utrzymaniem tajemnicy do ostatniej chwili, a natychmiastowym rozpoczęciem przygotowań społecznych do spotkania, o którym większość ludzkości nie miała pojęcia. Monitorowanie mediów społecznościowych wykryło rosnącą liczbę spekulacji i teorii spiskowych, ponieważ amatorzy astronomii dzielili się obserwacjami i zdjęciami, których oficjalne źródła nie były w stanie odpowiednio wyjaśnić. Prawda stawała się coraz trudniejsza do ukrycia, ponieważ obiekt stawał się coraz jaśniejszy i łatwiejszy do zaobserwowania za pomocą domowych teleskopów. 12 października, godzina 247 UTC. Zapamiętajcie tę datę i godzinę, ponieważ będzie ona oznaczać albo pierwszy potwierdzony kontakt ludzkości z pozaziemską inteligencją, albo ostatni normalny dzień w historii naszego gatunku. Precyzja nowego czasu przybycia sugeruje raczej planowanie operacyjne niż przypadkową eksplorację. Obiekty nie przyspieszają przypadkowo, aby osiągnąć określony czas przybycia z dokładnością mierzoną w minutach. Oznacza to realizację misji zgodnie z harmonogramem, który służy celom, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Ale jaki rodzaj misji wymaga tak precyzyjnego wyczucia czasu? Analiza daty 12 października ujawnia kilka czynników, które mogą wyjaśnić ten wybór. Aktywność słoneczna będzie na minimalnym poziomie, co zmniejszy zakłócenia elektromagnetyczne, które mogą wpływać na wrażliwe operacje. Położenie planet będzie optymalne dla wspomagania grawitacyjnego, jeśli 3I/ATLAS planują kontynuować podróż w innym miejscu Układu Słonecznego. Obrót Ziemi ustawi główne ośrodki ludnościowe w pozycji optymalnej do obserwacji podczas zbliżania się. A może czas ma związek z czymś, czego nie wzięliśmy pod uwagę? 12 października przypada na okres żniw na półkuli północnej, kiedy aktywność rolnicza osiąga szczyt. Jest to również środek roku akademickiego, kiedy szkoły i uniwersytety działają na pełnych obrotach. Okresy szczytowej aktywności, kiedy cywilizacja ludzka jest najbardziej widoczna i analizowalna z kosmosu.
Godzina 14:47 jest równie specyficzna. Połowa popołudnia czasu UTC oznacza wczesny poranek na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, późne popołudnie w Europie, wieczór w Azji i noc w Australii. Globalny czas, który gwarantuje, że cała planeta będzie doświadczać różnych faz codziennej aktywności podczas spotkania. Idealny moment na kompleksową ocenę cywilizacji ludzkiej we wszystkich strefach czasowych i cyklach aktywności. Istnieje jednak inna interpretacja, która jest jeszcze bardziej niepokojąca. 12 października może oznaczać termin, a nie datę przybycia. Być może 3I/ATLAS prowadziły rozszerzone rozpoznanie z określonym wymogiem wykonania misji, a coś w reakcji ludzkości na ich obecność przekonało je do przyspieszenia harmonogramu. Strategzy wojskowi ostrzegali przed scenariuszami obejmującymi termin ultimatum. Czy ludzkość przekroczyła jakiś próg rozwoju technologicznego lub przygotowań obronnych, który wymagał przyspieszonej interwencji? Czy wdrażali plany awaryjne wywołane działaniami ludzkimi, które stanowiły niedopuszczalne ryzyko lub szanse? Precyzja sugeruje, że nie przybywają oni w celu eksploracji lub badań. Eksploracja pozwala na elastyczne planowanie w oparciu o optymalne warunki i możliwości. Ścisłe przestrzeganie określonego terminu przybycia sugeruje wymagania operacyjne, parametry misji, które muszą być osiągnięte zgodnie z harmonogramem, niezależnie od lokalnych warunków. Instytucje badawcze przekierowały wszystkie dostępne zasoby na zrozumienie tego, co może się wydarzyć podczas spotkania 12 października. Sprzęt naukowy został przestawiony w celu uzyskania optymalnej obserwacji. Systemy komunikacyjne zostały przygotowane do potencjalnych protokołów kontaktowych, ale przede wszystkim przygotowano się do dokumentowania wszystkiego, co miało się wydarzyć, ponieważ przyspieszony harmonogram sugerował, że 3I/ATLAS nie przybywało, aby nawiązać relacje z ludzkością. Przybywali, aby wykonać misję, która miała określone wymagania czasowe i cele, które nie zależały od gotowości lub zgody ludzi. 17 dni pozostałych do 12 października zaczęło wydawać się mniej czasem przygotowań, a bardziej odliczaniem do wyroku, ostatnim okresem, w którym ludzkość mogła wykazać się cechami lub zdolnościami ocenianymi przez 3I/ATLAS przed wdrożeniem decyzji, które już podjęli na temat przyszłości naszego gatunku. Każdy dzień zbliża nas do godziny 14:47 12 października. Każdego dnia obiekt staje się jaśniejszy i bardziej widoczny dla astronomów amatorów na całym świecie. Każdego dnia rzeczywistość potwierdzonej obecności istot pozaziemskich staje się coraz trudniejsza do zaprzeczenia lub ukrycia. Za 2,5 tygodnia ludzkość dowie się, czy zostaliśmy wybrani do kontaktu, badań, osądu, czy też do czegoś zupełnie innego.
Odpowiedź zależy od umysłów, które działają na skalę, którą dopiero zaczynamy rozumieć, wykorzystując technologię, która traktuje podróże międzygwiezdne jako rutynowy środek transportu. 16 dni, tyle pozostało do najważniejszej daty w historii ludzkości. 2 tygodnie i 2 dni do momentu, gdy 3I/8 osiągnie orbitę Ziemi i wdroży plan, którego realizacja wymagała tak precyzyjnego wyczucia czasu i dramatycznego przyspieszenia. Każdy mijający dzień przynosi nowe obserwacje, które pogłębiają tajemnicę zamiast ją rozwiązać. Obiekt nadal wysyła sygnały elektromagnetyczne, które sugerują aktywność wewnętrzną wykraczającą daleko poza proste napędzanie i nawigację. Systemy są aktywowane, poziomy mocy rosną, a wzorce energetyczne wskazują na przygotowania do operacji, które przyćmiewają wszystko, co widzieliśmy podczas trwającego miesiąca zbliżania się. Stacje monitorujące przestrzeń kosmiczną wykrywają codzienne korekty kursu, które utrzymują idealną trajektorię w kierunku spotkania 12 października. Nie są to jednak przybliżone wartości typowe dla naturalnej mechaniki orbitalnej. Są to precyzyjne korekty, które wykazują dokładność obliczeniową przekraczającą ludzkie możliwości. Odliczanie trwa. Jeden ze specjalistów do śledzenia obserwował najnowsze dane nawigacyjne. Każdy manewr jest obliczony tak, aby osiągnąć dokładne położenie w precyzyjnym momencie przybycia. To nie jest przybliżenie, to choreografia. Teleskopy naziemne informują, że 3I/ATLAS staje się widoczny dla astronomów amatorów korzystających ze średnio wydajnego sprzętu. Media społecznościowe wypełniają się zdjęciami i spekulacjami, ponieważ obserwatorzy z podwórka dokumentują zbliżający się obiekt. Oficjalne zaprzeczenia i wyjaśnienia dotyczące rutynowego monitorowania asteroid stają się coraz trudniejsze do utrzymania, ponieważ dowody stają się niepodważalne. Placówki rządowe na całym świecie działają zgodnie z protokołami awaryjnymi, które traktują 12 października jako potwierdzoną datę kryzysu. Jednak przygotowania do kryzysu są skomplikowane ze względu na fundamentalną niepewność co do rodzaju kryzysu, na który się przygotowują. Pierwszy kontakt, rozpoznanie, ocena, inwazja. Wszystkie scenariusze wymagają różnych reakcji, a nie ma wiarygodnych informacji wywiadowczych na temat tego, który scenariusz jest najbardziej prawdopodobny. Współpraca międzynarodowa trwa na niespotykanym dotąd poziomie. Jednak sama współpraca stwarza nowe problemy. Dzielenie się informacjami i zasobami ujawnia wyraźne ograniczenia ludzkich możliwości w obliczu technologii, która działa poza znanymi prawami fizyki. Nawet połączone wysiłki wszystkich narodów nadal dają jedynie możliwości obronne i komunikacyjne, które mogą okazać się nieistotne w starciu z przeciwnikami, którzy rutynowo pokonują odległości międzygwiezdne. Zasoby kosmiczne są przestawiane w celu optymalnej obserwacji spotkania 12 października.
Jednak ustawienie teleskopów i satelitów ujawnia również, jak niewiele ludzkość może faktycznie zrobić, aby wpłynąć na to, co się wydarzy. Przygotowujemy się raczej do obserwacji i dokumentowania niż do udziału lub kontroli. Przygotowanie psychologiczne okazuje się prawie tak samo trudne, jak ograniczenia technologiczne. Ludność w większości nie jest świadoma zbliżającego się spotkania. Jednak ci, którzy wiedzą, zmagają się z konsekwencjami potwierdzonego istnienia pozaziemskiej inteligencji działającej w bezpośrednim sąsiedztwie Ziemi. Jak zauważył jeden z socjologów, przez wieki zastanawialiśmy się, czy jesteśmy sami we wszechświecie. Teraz wiemy, że nie jesteśmy sami i wkrótce dowiemy się, czy jest to dobra wiadomość, czy też najniebezpieczniejsze wydarzenie w historii ludzkości. Przywódcy religijni zgłaszają wzrost liczby próśb o wskazówki dotyczące miejsca ludzkości w kosmicznym porządku, który nagle obejmuje technologicznie zaawansowaną inteligencję. Filozofowie zmagają się z pytaniami o świadomość, cel i sens, gdy osiągnięcia ludzkości mogą stanowić jedynie jeden z przykładów inteligencji we wszechświecie, który zawiera umysły daleko wykraczające poza nasze pojmowanie. Amatorscy operatorzy radiowi na całym świecie przygotowują się do potencjalnych prób nawiązania kontaktu 12 października, mając nadzieję, że pierwszy kontakt będzie odbywał się przy użyciu protokołów i częstotliwości dostępnych dla sprzętu cywilnego. Badacze z SETI aktualizują programy nasłuchowe i procedury reagowania na scenariusze, które wyobrażali sobie przez dziesięciolecia, ale nigdy nie spodziewali się, że będą musieli je wdrożyć. Jednak być może najważniejsze jest to, że poszczególni ludzie zaczynają zmagać się z osobistymi przygotowaniami do dnia, który może zmienić wszystko w życiu na Ziemi. Niektórzy podchodzą do 12 października z podekscytowaniem i ciekawością dotyczącą poszerzenia ludzkiej wiedzy i kosmicznej perspektywy. Inni przygotowują się na potencjalne zakłócenia cywilizacji technologicznej i porządku społecznego. W rzeczywistości nikt nie wie, na co się przygotować. 12 października może oznaczać początek nowej ery kosmicznej obywatelskości ludzkości. Może też oznaczać koniec niezależności człowieka we wszechświecie, w którym istnieje inteligencja chętna i zdolna do narzucenia swojej woli słabszym gatunkom. Placówki medyczne przygotowują się na potencjalne ofiary psychiczne, ponieważ społeczeństwo będzie miało trudności z przetworzeniem potwierdzonego kontaktu z pozaziemską inteligencją. Służby ratownicze planują działania na wypadek potencjalnych zakłóceń w komunikacji satelitarnej, systemach GPS i infrastrukturze elektronicznej.
Rynki finansowe wdrażają systemy zapasowe, które nie opierają się na technologii kosmicznej. Jednak przede wszystkim ludzkość przygotowuje się, kontynuując normalne życie i starając się nie myśleć zbytnio o tym, że za 16 dni wszystko może się zmienić na zawsze. Odliczanie trwa. Każdy poranek zbliża nas o jeden dzień do godziny 14:47 12 października. Każdej nocy coraz więcej osób zauważa rosnącą jasność 3I/ATLAS w swoich teleskopach ogrodowych i zastanawia się, co to oznacza dla ich przyszłości. Za 2,5 tygodnia dowiemy się, czy przyspieszenie wynikało z pilnej potrzeby nawiązania kontaktu, czy też z niecierpliwości w zakończeniu misji, która postrzega ludzkość jako szansę lub przeszkodę do pokonania zgodnie z wymaganiami harmonogramu, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Obserwujcie niebo, ponieważ 12 października o godzinie 14:47 niebo nie będzie już należało wyłącznie do Ziemi. Będzie dzielone z inteligencją, która zdecydowała się ogłosić swoje przybycie z precyzją sugerującą celowy kontakt, a nie przypadkowe spotkanie. Pozostało 16 dni, zanim wszystko się zmieni lub zanim odkryjemy, że z ich perspektywy wszystko zmieniło się już dawno temu, a 12 października jest po prostu dniem, w którym postanowili nam o tym powiedzieć.